Witam pana Szczepana Jonko, e, skargodawcę, <laughs> można powiedzieć. E, jeżeli chodzi o tą skargę, no myślę, że każdy z Państwa się zapoznał e, z tym, z dokumentami, które dostaliście. E, czy ewentualnie pan Szczepan chciałby coś dodać jeszcze tutaj do tego, co jest? Żeby nie, nie powielać tego, bo na pewno każdy się z tym zapoznał.
Znaczy, informacja jest taka, że w starostwie nadal pracuje nad wyceną szkód biegły. Te szkody będą na pewno wysokie. I chciałbym, żebyście się Państwo nad tą skargą uczciwie pochylili, chociażby z dwóch powodów. Jeden powód to jest taki, mamy w pamięci medialny szum wokół posesji, gdzie w Polskę poszła informacja o tej nieszczęśliwych zabiegach pielęgnacyjnych za milion siedemset tysięcy, gdzie nasz burmistrz Bagiński wypowiadał się, usprawiedliwiając jak gdyby swoje działanie tym, że tak mówi prawo o ochronie przyrody i że ta kara jest po prostu naliczona tak, jak powinna być naliczona, a no dodatkowo wypowiadał się, że stoi na straży prawa i że każde takie naruszenie tej ustawy o ochronie przyrody będzie ścigane, że tak powiem, z pełną stanowczością i, i z pełnym rygoryzmem. Ustaliliśmy kilka faktów. Ustaliliśmy kilka faktów, które są nieopisane w tej skardze. Dzień dobry. Ustaliliśmy kilka, moim zdaniem, istotnych faktów, które wnoszą jakieś dziwne tło do tej sprawy. Jednym z takich faktów jest to, że co mnie jako obywatela, dlatego to skarżyłem, a trochę bulwersowało, a pozwolenie burmistrza było udzielone dla osoby fizycznej zamieszkałej w Szczecinie. A co już, a tak szczerze mówiąc, budzi mój sprzeciw, bo nie wierzę w to. Zresztą w tytule pozwolenia jest napisane, że jest to oczyszczenie czy uporządkowanie nieruchomości w zamian za pozysk drzewa na cele opałowe. Uważam, że na terenie miasta lub okolic byłoby wielu ludzi zainteresowanych pozyskaniem takiego drzewa opałowego i niekoniecznie musiała być to osoba ze Szczecina. To jest taka pierwsza jak gdyby dygresja. A druga dygresja to jest taka, sprawdziliśmy, pan Jacek, który jest umieszczony w tym pozwoleniu. Jest to do niedawna prezes firmy Pol spółka z o o w Szczecinie.
która zajmuje się pozyskiwaniem surowców, biomasy i zrębkowaniem lasów i, i wyrębów. Teraz jest rodzina jego prezesem tej firmy, czyli tak nie do końca jest to taka czysta osoba fizyczna, bo jest to ktoś, kto do niedawna prowadził firmę, która zawodowo zajmuje się pozyskiwaniem takiego drzewa dla celów przemysłowych i dla robienia, no w sumie zysku, no bo firmę prowadzi się po to, żeby był zysk. A trzeci fakt, jaki udało nam się ustalić, a to jest to, że na wyrębie tego drzewa pracował ciężki sprzęt, a na pewno nie w posiadaniu osoby fizycznej, bo która nie wierzę w to, żeby była tak majętna, a sprzęt firmy A i samochody, ciężkie samochody ciężarowe, które wywoziły materiał z, tej, z tego wyrębu na rejestracjach szczecińskich. A to należałoby zadać sobie pytanie, ile tego zrąbku, ile tych zrąbków było, skoro opłacało się ściągnąć sprzęt z dwustu kilometrów do okolic Białogardu. A czy to były cele opałowe, czy to były cele przemysłowe. A pikanterii tego, temu wszystkiemu dodaję coś takiego, że ten ciężki sprzęt w pewnym momencie wjechał na teren działki prywatnej, gdzie w sposób nielegalny dokonał wycinki krzewów i drzew. Ta osoba, właściciel tej działki prywatnej, zainterweniował na miejscu i o dziwo okazało się, że na miejscu pojawił się pracownik, który dysponował samochodem, którym na dzisiaj porusza się prominentny działacz P S L-u, a który odwiedził właścicieli po tym całym zdarzeniu prywatnie ich w domu i przepraszał za wjechanie na teren prywatnej działki. To jest to i żeby było śmieszniej, a sprawdziliśmy, tak jak jest zawarte w skardze, że podnosimy w tej skardze to, że burmistrz nie dopełnił pełnej staranności i sumienności w momencie wydawania takiego pozwolenia, ponieważ w myśl artykułu dziewięćdziesiątego ustawy o ochronie przyrody o takie pozwolenie następ-, burmistrz miał obowiązek zwrócić się do starosty jako jedynego umocowanego w prawie decydenta do wydawania takich pozwoleń lub zezwoleń. Tłumaczenie się w odpowiedzi burmistrza, iż z map a, i, i mówiąc potocznie papierków wynika, że tam nie rosły drzewa starsze niż dziesięć lat owocowe, jest tłumaczeniem dla nas niewiarygodnym.
I tutaj upatrujemy niedopełnienia tego obowiązku. Jako przykład prawidłowego postępowania mogę podać przykład inwestora na działkach naprzeciwko, gdzie zakupił od prywatnego właściciela grunt pod budowę nowego supermarketu Prima, a gdzie wniósł opłatę za wykarczowanie tego terenu w sumie za ponad trzysta tysięcy złotych. Czy wniósł, nie wiem, ale taka opłata została naliczona.
Ale manipuluje pan informacją.
Jak będzie, dojdzie pan do głosu, będzie mógł się pan wypowiadać. To jest to, że na wizji lokalnej, na stronie internetowej miasta pojawiła się wypowiedź i wpis, że teren, teren na tych działkach zostaje przygotowany pod sprzedaż i inwestycje dla przyszłych nabywców. A dziwnym jest to, że teren został nieuporządkowany, czyli teren został wykarczowany, ale pnie tych wszystkich drzew zostały w ziemi, więc przyszły inwestor będzie musiał włożyć duży wysiłek, bo do tego potrzeba specjalistyczny sprzęt, żeby ten teren faktycznie zniwelować i uporządkować. Sporządziliśmy dokumentację fotograficzną tych drzew i dokumentacja, już po zwykła wizyta w tym terenie świadczy o tym, że były to drzewa na pewno starsze niż dziesięć lat. W wielu przypadkach nie były to drzewa owocowe. A wśród tych drzew są drzewa takie jak topole, dąb i inne rodzaje. Największy pień, jaki udało nam się zlokalizować po tej wycince, jego średnica w najszerszym miejscu wynosiła prawie osiemdziesiąt centymetrów. Uważam, jako skarżący, że w momencie wydawania takiego pozwolenia burmistrz powinien zasięgnąć opinii Wydziału Budownictwa i Ochrony Środowiska, co znajduje się na tym terenie, i zanim wydał to pozwolenie, powinien dołożyć pełnej staranności w celu bronienia naszego mienia i bronienia tego, co tam zostało nasadzone. A tym bardziej, że część mieszkańców jest zbulwersowana takim tłumaczeniem się i takim pozwoleniem burmistrza i dochodziły do nas sygnały, mamy to potwierdzone na piśmie, że mieszkańcy chociażby ulicy Wodnej czy ulicy zamieszkujące tak jak państwo, a to są ludzie, którzy wychowali się na tym terenie, mieszkają tam praktycznie od terenu, od czasów zakończenia wojny.
E, takie tłumaczenie uznaję za niewiarygodne i śmieszne, ponieważ e, jak to jeden z mieszkańców stwierdził, on już prawie czterdzieści pięć lat temu chodził do tego sadu, mówiąc potocznie, jako małolat kraść jabłka, i rosły tam już sady owocowe, które, które były już tam nasadzeniem i, i wydawały owoce, więc po czterdziestu pięciu latach no nie sądzę, żeby to były drzewa młodsze niż dziesięć lat. Nie chodzi nam tutaj, znaczy nie chodzi mi tutaj o jakiś rozgłos czy cokolwiek, tylko mam prawo wymagać od osób, które mienią się przestrzeganiem prawa w takiej sprawie, o, którą, o której mówiłem na samym początku, nałożenia tych drakońskich kar, same tego prawa nie przestrzegają albo nie zachowują pełnej staranności. Chciałbym, żeby sprawa została dogłębnie wyjaśniona, kulisy tej sprawy, czyli kto to wycinał, na jakich zasadach, nie wiemy ile pozyskał drzewa, nie mamy żadnej dokumentacji poza mapkami, na której widnieje, że są tam drzewa owocowe numer dziesięć. A tyle z mojej strony, jeżeli są jakieś pytania, to mówię, dysponujemy e, filmem, e, który pokazuje, jak te drzewa są tam zrąbkowane na miejscu. Dysponujemy dokumentacją fotograficzną sprzętu, który tam był i dysponujemy pełną dokumentacją wszystkich pni, jakie zostały po tym wyrębie. Ja uważam, że nad tą sprawą poważnie należy się pochylić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za zreferowanie panu Szczepanowi tej skargi. Szanowni Państwo, ja może powiem, jak ja to widzę. Jak ja to widzę. Nie wiem, czy za chwilę pan burmistrz będzie chciał się krótko odnieść do tego, ponieważ zgodnie ze statutem, z paragrafem siedemdziesiątym, Komisja Rewizyjna bada i opiniuje skargi, ale w porozumieniu z przedmiotowo właściwymi komisjami. Myślę, że tutaj w tej sprawie e, chciałbym złożyć wniosek oczywiście za chwilę, nie wiem, czy pan burmistrz będzie chciał jeszcze się odnieść, czy ewentualnie później. E, chciałbym złożyć wniosek o przekazanie tej skargi do zbadania Komisji Infrastruktury i poczekamy na ich opinię i wtedy ewentualnie e, będziemy tutaj już e, debatować nad e, końcową decyzją. Tak ja, tak ja to widzę. Proszę się chwilę zastanowić, pan burmistrz, bo z drugiej strony nie chciałbym, żeby była taka sytuacja w tej chwili, że pan burmistrz coś powie, zaraz będzie ad vocem, będzie dyskusja, a na dobrą sprawę my musimy zasięgnąć opinii Komisji Infrastruktury. Tak? Oni są przedmiotowo właściwą komisją i chciałbym, żebyśmy no, nie powielali dyskusji, tak? Jak będziemy mieli opinię Komisji Infrastruktury, to wtedy yy, od samego początku do końca rzetelnie podejdziemy na pewno do tej skargi, to mogę pana zapewnić.
Panie Przewodniczący, dosłownie jedno wtrącenie.
Tak, słucham.
Chciałbym, tak sobie to wyobrażam, że tutaj sprawa jest ewidentnie prosta. Jeżeli te drzewa miały więcej niż dziesięć lat, to burmistrz w myśl obowiązującego prawa nie mógł sam sobie wydać takiego pozwolenia.
No to są oczywiste rzeczy.
I, i tutaj dywagowanie, na czym ma polegać, zastanawiam się, na czym ma polegać opinia Komisji Infrastruktury. Na tym, że drzewa miały więcej niż dziesięć lat, czy nad tym, że tematu nie ma, bo miały mniej niż dziesięć lat. To, to mnie zastanawia. Jak, w jaki sposób ma się wypowiedzieć?
Ma się, ma się po prostu Komisja Infrastruktury odnieść do tej skargi, a ostateczna decyzja należy do Komisji Rewizyjnej. Tak robimy, można powiedzieć, z większością skarg, które yy, no, są właściwe dla, dla różnych komisji.
Rozumiem.
Pan burmistrz, proszę bardzo.
Że zastanawia mnie właśnie, w, jaki, w jakim celu pan manipuluje informacją. Pan to tak opowiada, jak w szkole opowiada się baśnie, półprawdy, pewne fakty pan miesza, tak żeby panu się układało w jakąś teorię spiskową. To, że wykonywana jest inwestycja po drugiej stronie, jaki ma znaczenie do tego wszystkiego, o czym pan wcześniej opowiadał. Tam sytuacja jest zupełnie inna, ponieważ w pasie drogowym rosną drzewa, lipy i zarząd dróg wojewódzkich wyraził zgodę na to, żeby tam przebudować tą ulicę. Żeby to przebudować, trzeba było wyciąć te drzewa i trzeba było wydać decyzję i naliczyć opłatę. Część została zaliczona jako wpłata do urzędu, a część jako nasadzenia, bo te kwoty wynikające z wycięcia tych drzew były znacznie większe. To podlega negocjacjom i, i ustaleniom. I to jest ta rzecz. Firma nie wycinała innych drzew poza tymi, które były w pasie drogowym i na to była zgoda Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Natomiast to, co jest przedmiotem skargi, dotyczy terenu, który był zarośnięty drzewami owocowymi z, takie, z, z naszych dokumentów i, i w świadomości mieszkańców, że to jest sad. Zgłosił się, zgłosiła się osoba, która e, e, pozyskuje nie drewno opałowe, tylko z tego, co ja dostałem informację, że to będzie wycięte, wyczyszczone, a co z tym będzie zrobione, to jak gdyby mnie nie... Ile pan się niecierpliwi, e, pisze pan artykuły płomienne na ten temat, no to, no to już ja nie ma wpływu na to. Natomiast prosiłbym, żeby nie używać półprawd i czy to był sprzęt ciężki, czy lekki, to średnio mnie to interesowało wtedy, kiedy ktoś podjął się oczyszczenia terenu i jak on to będzie robił. Czy będzie to robił siekierką, czy, po użyciu, czy przy użyciu jakiegoś tam sprzętu. No. Pan ma zdjęcia, pan ma filmy. Co to wnosi do sprawy, bo nie rozumiem. Jakie to ma znaczenie, w jaki sposób ten teren był oczyszczony?
Jest mi bar- jest mi bar- bardzo przykro, bardzo mi przykro, że pan burmistrz nie rozumie, Więc zostawmy, jak to pan burmistrz powiedział, bajki, mity z muchu i paproci.
No właśnie, ja bym bardzo...
Ja bym chciał, ja bym chciał uzyskać dowodną informację z urzędu, dlaczego na podstawie map samosiejek, dlaczego urząd przed wydaniem tego pozwolenia na teren nie wysłał urzędnika, który by ten teren zinwentaryzował. Czyli poszedł w teren i sprawdził, czy tam są samosiejki, czy tam są gruszki, czy tam są maliny, zanim wyda się pozwolenie, zanim wyda się po...
No jeszcze, na jakiej podstawie, na jakiej podstawie pan twierdzi, że nie było i nikt tego nie sprawdzał? Jeszcze raz panu powtarzam.
Ponieważ w odpowiedzi na informację publiczną napisał pan, że pozwolenie zostało udzielone tylko z, po e, zaglądnięciu do map. Tak pan napisał.
Z map, z map, z map wynika, że jest tam l-, sad.
A, a dlaczego nie było wizji lokalnej? Dlaczego? No to, to wynika z map, czy z pana domniemania?
No właśnie, rozumiem, bo już właśnie wchodzimy, wchodzimy na ten tor, na który wejdziemy, mając opinię Komisji Infrastruktury. Ja bym nie chciał, żebyśmy teraz dyskutowali, bo jak będziemy mieli opinię, to znowu taka sama będzie dyskusja.
No rozumiem, czyli czekamy na, na opinię i spotykamy się jeszcze raz.
Tak? Więc na, to, tak, tak jest. Na, na pewno, na pewno jeszcze raz, bo wtedy y, my kończymy, można powiedzieć, drogę, tak? My kończymy drogę y, takiej skargi.
Rozumiem. A, a tylko jeszcze jedną okazję, jedno pytanie, korzystając z tego, że jest pan burmistrz.
Y,
A na jakim etapie jest wyjaśnianie w toku administracyjnym tych spraw, zarówno w urzędzie, jak ma pan jakąś wiedzę?
Wzywani są świadkowie, jest postępowanie administracyjne prowadzone, zbierane są dokumenty. Będzie postępowanie zakończone, to, to będzie pan poinformowany. Wiem, że starosta również ze swej strony prowadzi postępowanie.
dobrze, dobrze, to w takim razie poddaję pod głosowanie wniosek o y, przekazanie skargi do rozpatrzenia i zaopiniowania Komisji Infrastruktury.
Poczekamy.
Kto jest za przyjęciem? Jednogłośnie pięć głosów za. Mogę tylko zapewnić, że nie zamierzamy chować głowy w piasek, tak?
Rozumiem.
Podejdziemy rzetelnie, tak jak statut przewiduje i z opinią wrócimy.
Bez emocji i polityki.
Z opinią Komisji Infrastruktury zapoznamy się i wtedy będziemy debatowali.
Bez emocji i polityki.